Hej wszystkim, z tej strony Monika Rajska i zapraszam Was na środową aktualizację. Tak, jutro jest 21 grudnia, więc przechodzimy na nową warstwę, więc odczekałam z aktualizacją aż do ostatniego dnia, żeby zobaczyć, o czym będą procesy w nowej warstwie, jakie treści będą ważne i jakiego sektora będą dotyczyły procesy związane z nowym rokiem. Więc już wiem, będą to przede wszystkim treści związane z poświęceniem i zaangażowaniem i w tym miejscu w 2024 roku będzie najwięcej prób bohatera, więc na te treści należy zwracać uwagę, znaczy nawet nie trzeba na nie zwracać uwagi, one same, wiele procesów będzie ostatecznie prowadziło do tego pytania, czy się jeszcze angażuję, czy już się poświęcam. I to są te tematy, które będą. Pamiętamy, że nowa warstwa polega na tym, że wszystko, co w tym roku było przepracowywane, wytwarzane, przetwarzane na zewnątrz, jest w tej chwili przetwarzane do środka i z kolei co na ten temat ma środek do powiedzenia, zostanie to wyjęte i od jutra zacznie się w pewnym sensie taka emanacja treści wewnętrznych naszych na zewnątrz, czyli zacznie się w 24, bo to oczywiście nie chodzi o to, że już od piątku zacznie się wielka zmiana, tylko generalnie już w 24 roku poczujemy urzeczywistnianie się tego, co w środku czujemy i co czuliśmy i o czym co przepracowywaliśmy w 23. Więc teraz 24 będzie swego rodzaju taką kropką nad i, zamknięciem zdania, czy jakby dokończeniem tych procesów, ale takim już bardziej uspójnieniu. Czyli to, co zaczęliśmy, co było dynamiczne, mocne, ostre i tak dalej, ono będzie w 2024 roku bardziej już takie dopięte klamrą, czyli takie podsumowane, uspójnione, <clears throat> dokończone zdanie zostanie. Czy to jest takie, czy to jest owakie, zostanie ten temat pogoniony bardziej. Dobra. Natomiast to jest jedna sprawa, natomiast druga sprawa to jest kwestia wiary i wiedzy. Ja będę o tym tłukła, dlatego że zasadnicza jest różnica między wiarą a wiedzą, a to z kolei prowadzi właśnie do zaangażowania i poświęcenia, co z kolei prowadzi do nieciągłości, które z kolei <laughs> są oznaką właśnie poświęceń czy zaangażowań, a tutaj jest jedna bardzo ważna rzecz, czyli wpływ, czyli inicjatywa. Twoja własna inicjatywa, ona będzie zawsze wynikała z zaangażowania. Jeżeli masz inicjatywę, to się angażujesz, jeżeli jej nie ma, to się poświęcasz. I będzie cały rok na temat tych treści, czyli gdzie mamy wpływ, gdzie się poświęcamy i tu też oczywiście gra rolę religijność, czyli wierzenia różnego rodzaju.
Zaczniemy od tego, czym jest wiara. Jeszcze raz przypominam, żeby rozpoznać, kiedy w coś wierzymy, a kiedy coś wiemy, chodzi o to, że wiara to są wszystkie przekonania i założenia, które nam nakazuje zewnętrzność. Czyli to jest, czego ja nie wiem, to muszę w to uwierzyć. Czyli zewnętrzne informacje, zewnętrzne przekonania, zewnętrzne schematy wierzeń są to narzucone nam fragmenty przestrzeni, w które chcąc nie chcąc drugopoziomowo się wkomponowujemy i tutaj właśnie jest znowuż bardzo, bardzo ważny temat związany z drugim poziomem się już objawia, czyli drugi poziom, który mocno podupada. W tej chwili już jest, przestaje działać właśnie wiara, czyli te narzucone schematy zewnętrzne, tym, że właśnie jest drugi poziom, czyli narzucone informacje z zewnątrz, że to ma być takie, to ma być makie. I tutaj bardzo ważną właśnie rolę gra poświęcenie i zaangażowanie, dlatego że często nam się to myli, bo wydaje się nam, że my się gdzieś się w coś angażujemy, albo ktoś od nas oczekuje zaangażowania, a my działamy na zasadzie poświęcenia. I właśnie to jest związane z drugim poziomem, czyli ten drugi poziom nam narzuca, czego od nas oczekuje, czyli zmusza nas niejako do funkcjonowania w jakimś określonym schemacie. Ten określony schemat z kolei wymuszany, czyli nie wynikający z nas, czyli nie z trzeciego poziomu, tylko z drugiego poziomu, tworzy w nas kształt poświęcenia. Czyli ten ruch, który wykonujemy, jest jednocześnie dla nas krzywdzący, bo tym się różni poświęcenie od zaangażowania, że poświęcenie jest dla nas ostatecznie krzywdzące. Przynajmniej odczuwamy krzywdę w czasie wykonywania danej czynności dla kogoś, dla czegoś, dla dobra sprawy, dla jakiejś ideologii. Odczuwamy ból. Natomiast zaangażowanie jest dokładnie opozytywne, czyli w tym momencie my odczuwamy przyjemność, mamy kreatywność odpaloną, działamy trzeciopoziomowo, wykazujemy się inicjatywą, kreatywnością i raczej tego rodzaju treści w nas w tym momencie grają, więc my się rozwijamy, angażując się w projekt, nie wiem, w relacje, w jakąś ideę. My się wtedy angażujemy i nas to buduje, rozbudowuje, dodaje nam to skrzydeł, dodaje nam to energii i wtedy jesteśmy na tym skoncentrowani, tu mamy na to wpływ, natomiast tam, gdzie się poświęcamy, nie mamy wpływu i to jest bardzo ważne, że ten moment, to gdzie się poświęcamy, to jest ten punkt, w którym nie mamy wpływu na tą rzeczywistość, dlatego się poświęcamy, ponieważ umysł będzie się aktywizował w miejscu, gdzie on czuje, że ma posiadany wpływ, że jego działanie ma znaczenie i że on realnie kreuje jakąś tam daną rzeczywistość lub fragment tej rzeczywistości. Natomiast jeżeli chodzi o poświęcenie, nie ma tego, dlatego umysł tego nie lubi robić, co przez się samo stanowi już o poświęcaniu, czyli jeżeli ja robię coś, czego nie lubię, to w pewnym sensie już się poświęcam. Oczywiście bez przesady, Wiadomo, że to nie jest tak, że będziemy nagle wszystko lubić i się angażować, tylko jeżeli chodzi o szerokokątny obiektyw tych założeń, no to tak, angażujemy się w życie domu, więc nie traktujemy w tym momencie obowiązków domowych jako poświęcenie. W momencie, kiedy odczuwamy takie obowiązki domowe czy obowiązki przy domownikach jako poświęcenie, to jest dla nas sygnał, że coś jest nie tak w relacji między nami a domownikami. Tak samo to dotyczy oczywiście pracy, tak samo to dotyczy oczywiście, nie wiem, samodzielnej działalności i tak dalej, i tak dalej, bo też tutaj trzeba rozróżnić, że jednak jest inny sposób myślenia człowieka pracującego u kogoś, czy na swój własny rachunek. Więc to są te treści, które będziemy przerabiać, czyli <clears throat> wiara, wiedza, poświęcenie, zaangażowanie. Zaangażowanie też inicjatywą się przedstawia, czyli tą kreatywnością, czyli ja z trzeciego poziomu wyrażam na zewnątrz. I to jest ważne, to będą te treści, na które warto mocno zwracać uwagę, co będziemy z siebie teraz właśnie na zewnątrz emanować, czym będziemy się zajmować, o czym będziemy myśleć, co będziemy mówić do świata zewnętrznego, bo już od jutra zaczynamy kreatywnie budowanie nowej warstwy torusa. Czyli już w pewnym <laughs> sensie można powiedzieć, że jest wiosna. Wychodzimy z mroków tej takiej głębi. Oczywiście, że jeszcze nie, że to jeszcze się potrwa do wiosny de facto, natomiast już wektor naszego wewnętrznego myślenia, już teraz nie skupiamy na tym, co umarło, tylko na tym, co ma powstać. Czyli już ten Feniks spłonął i teraz się rodzi na nowo, co nie oznacza, że jest dorosły i gotowy do lotu. Jeszcze nie. Na razie to te popioły tak się już spalają i ten Feniks zaczyna się w tych popiołach jeszcze raz odradzać, oczywiście jako nowy Feniks. Nie jest to kopia tamtego Feniksa. Już jest urozmaicono dodatkowe nowe piórka, nie wiem, jest może większy i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest o to chodzi, że to nie jest tak, że 23 znika i 24 jest w ogóle nie wiadomo skąd. 24 będzie jakby puentował 23. O co tak naprawdę chodziło w procesach 23, o tym będzie 24 i właśnie kluczem do zrozumienia tego będą te treści, czyli z tym naszym ruchem do przodu, ruchem do tyłu, czyli właśnie tym poświęcam się, to jest ruch do tyłu, ruch do przodu to jest angażuję się. I to jest ważne, wpływ i wiara, czyli odrzucamy to, czego nie wiemy i musimy w to wierzyć, a szukamy cały czas wszystkich nowych informacji na wszystkie tematy, czyli skupiamy się na tym, co chcemy wiedzieć, co musimy wiedzieć, żeby mieć na to wpływ, czyli się w to angażować, a nie wchodzimy w rzeczy, które są oparte tylko na wierze. Więc tam, gdzie jest coś niejasnego, coś takiego niezrozumiałego, omijamy te tematy i skupiamy się na tym, żeby się, a jeżeli nas ten temat mocno dotyczy i musimy to wiedzieć, to się właśnie dowiadujemy, a nie wierzymy na piękne oczy, tylko staramy się szukać odpowiedzi gdziekolwiek, przede wszystkim w sobie. Czyli już nasz sposób myślenia nie wchodzi w myślenie o zewnętrzności, nie skupiamy się na zewnętrzności, tylko bardziej co ja na to, czyli co ja czuję, co ja chcę, co może być zrobione, co jest potrzebne, żeby było zrobione, czyli od środka. Czyli ten mój sposób myślenia, ja muszę wiedzieć, co ja czuję. Jeżeli ja czuję w danej sytuacji niepewność, to w to nie wchodzę, pomimo zapewnień, że wszystko będzie dobrze, bo nawet jeżeli popełnicie błąd w ocenie, że na przykład, nie wiem, za bardzo, za ostrożnie, za bardzo lęki Was podziałały, bo ten drugi poziom teraz może być lękliwy, możecie też odczuwać w tej chwili taki mocny podział tej przestrzeni, że ona nie jest taka płynna, tylko ona bardziej przypomina sito. Ja nie będę mówiła szachownicę, tylko bardziej sito, czyli jest kawałek przestrzeni dziura, kawałek przestrzeni dziura, kawałek przestrzeni dziura. Czyli wszystkie treści, które do tej pory były nieciągłe, one w tej chwili jakby są na wierzchu, no bo na tym polega ta część procesu w torusie. Dobrze, więc ja tu oczywiście się posiłkuję troszeczkę moimi notatkami. Jeżeli się poświęcamy, mamy poczucie, że coś tracimy, co nas z kolei prowadzi do poczucia bycia zmuszanym, co nas z kolei prowadzi do takiego poczucia stanu bycia w nieciągłości, czyli ja coś tracę, czyli mam nieciągłość, zaczynam odczuwać czegoś brak. To może być brak swobody, pieniędzy, sukcesu, to może być brak szacunku, brak poczucia docenienia i tak dalej. Czyli to świadczy o naszej nieciągłościach, bo to nie jest teraz tak, że będziemy robić co chcemy, bo się mamy angażować tylko w to, co chcemy, a to, czy się musimy poświęcić, to nagle palcem nie ruszymy bez przesady. Tylko trzeba obserwować, czy ten stan naszego poświęcenia, bo wiadomo, że się musimy poświęcać, czy można naprawić. Bo tu nie o to chodzi, że mamy odrzucić wszystkie punkty, w których się musimy poświęcać, bo to by się świat zatrzymał. Natomiast szczególnie jeżeli chodzi o tematy pracy, wiele osób by nagle przestało do pracy chodzić, jakby miało tak zacząć analizować ten temat. Ale właśnie chodzi o to, że ten moment, dlaczego ja daną rzecz w swoim życiu postrzegam jako poświęcenie, ale tu pytanie zaczynamy zadawać inne. Dlaczego sobie to robię? Dlaczego sobie robię tak, że czuję, że się poświęcam dla pracy, dla kariery, dla pieniędzy, dla rodziny, dla relacji, dla siostry, dla mamy, dla brata, dla taty. Dlaczego to jest poświęcające? Co muszę zmienić w swoim sposobie myślenia, żeby to bardziej przypominało autentyczne zaangażowanie z inicjatywą, aniżeli poświęcenie, bo umysł zawsze, jeżeli będzie w temacie poświęcenia, będzie robił absolutne minimum, które oczywiście będzie drażniło otoczenie, które będzie wymagało, no tak, no zrobiłeś tylko tyle, ile minimum zrobiłeś, a reszta jest niezrobiona. Czyli tak jak, nie wiem, pada hasło posprzątaj, to ktoś posprząta Metr kwadratowy na 20 nieposprzątanych. Więc na to należy zwrócić uwagę, żeby tutaj poczucie poświęcenia zwraca nam uwagę na nasze ubytki, czyli na nasze nieciągłości, które w tej chwili nie mogą osiągnąć uspójnienia, ponieważ tam, gdzie jest zaangażowanie, tam my odczuwamy uspójnienie, ale muszę Wam powiedzieć, że zaangażowanie może często się zdarzyć tak, że będzie dzieckiem poświęcenia. Czyli poświęcenie poprzez poprzerabianie wszystkich tych treści, jeżeli czegoś nie umiemy, to się czujemy do tego zmuszani, żeby się tego nauczyć, w końcu się tego nauczymy i wtedy nagle ta treść, czy ta czynność sprawia nam przyjemność i wtedy zaczynamy się angażować, to co ja ciągle mówię, dlatego tu jest wiara i wiedza kluczem. Rozróżnienie tych dwóch elementów, bo tam, gdzie jest wiara, będzie poświęcenie, tam, gdzie jest wiedza, będzie zaangażowanie i to jest istotne na cały nowy rok. Już nie mówiąc o najbliższym czasie, ale ze względu na to, że jutro jest 21 i to jutro przebudowujemy się na nową warstwę, przenosimy się na nową warstwę torusa, już od jutra zaczynamy wrzucać nowe treści w nowego torusa, dlatego mówię o tych treściach, bo one będą nam towarzyszyły. Okej. Więc te nieciągłości, które postrzegamy jako nieciągłości, jeżeli są już, zaczynają się uspójniać, nawet jako niedokończone treści, to dany fragment przestrzeni wewnętrznej w nas, czyli ten sektor, którego to dotyczy, czy to, co jest w nas na ten temat, zostanie takie, jakie jest i to już jest klepnięte i okej. Czyli powiedzmy, że mamy luksusowy samochód, ale nie jest to szczyt naszych marzeń, szczytu naszych marzeń nie osiągnęliśmy ze względu na niezałatwione nieciągłości, ale już w tym momencie akceptujemy stan, czyli ten samochód, który i tak jest luksusowy, i tak spełnia swoją funkcję, i tak jest fajnie, więc on nam wystarczy i już przestajemy frustrować się tym, że nie mamy jakiegoś super ekstra hiper samochodu i dzięki temu przesuwamy się dalej na tej przestrzeni, czyli przestajemy skupiać uwagę na rzeczach, które są nie aż takie istotne, tylko one nas gdzieś zacinały w środku. Dobrze, więc tak, a jeżeli chodzi o zaangażowanie, które będzie wynikało z przerobionego poświęcenia, które z kolei wynika z przerobionych nieciągłości i przede wszystkim z tego, że właśnie jest różnica między tą wiarą a wiedzą, więc w związku z tym to zaangażowanie będzie nam dawało dużo większe możliwości i przeskoczenie drugopoziomowych treści, takich jak pieniądze, kariera, sukcesy i tak dalej, tylko będziemy się skupiali na tych treściach trzeciopoziomowych, czyli wielka przestrzeń, kreatywność, innowacyjność, ale przede wszystkim, co jest bardzo charakterystyczne dla drugiego poziomu, czego w ogóle nie ma na trzecim. Drugi poziom martwi się na zapas, a trzeci poziom myśli o superlatywach, o możliwościach. Trzeci poziom myśli o możliwościach, drugi poziom myśli o zagrożeniach. I to jest też ta różnica, dlatego że trzeci poziom chce zrozumieć, a drugi poziom musi wierzyć w daną sytuację, że taka jest, bo nie rozumie.
No więc to są te takie kategoryczne różnice między tymi rzeczami, które w tej chwili będą bardzo odczuwalne właśnie w tym sitku. Czyli ten drugi poziom, który jest dziurawy, który właśnie nas zmusza do takiego, przede wszystkim nas zmusza, kontra trzeci poziom, który jest spójny i ciągnie do góry. I to takie przekładankę, którą będziemy w sobie odczuwać, będziemy mogli obserwować, że jesteśmy tacy rozklejeni, że teraz przy procesie doprowadzącym do uspójnienia towarzyszy nam ciągły proces rozspójniania, bo żeby się dobrze uspójnić, to trzeba najpierw rozwarstwić to, co już tutaj było wcześniej źle uspójnione. Czyli w pewnym sensie, jeżeli fundamenty domu zostały źle wylane, to trzeba je wylać jeszcze raz, a tamte zburzyć. Trudno. Tak to wygląda, dlatego te procesy jeszcze raz przechodzimy do prób bohatera i tak dalej, ale tak jak mówię, to będą ważne treści. Oczywiście ja rozszerzę ten temat i ten wątek na prognozie na 24 rok, która się odbędzie w okolicy pierwszego. Więc w tej chwili pamiętajcie o tym jeszcze, że to, co was było, będzie wychodziło na zewnątrz, a to, co teraz było na zewnątrz, schowa się do środka, więc jakby torus w tej chwili zmienia swój cykl i to jest normalne, tak się dzieje za każdym razem. No i kwestia po prostu tego, jak się do tego będziemy ustosunkowywać, jak będziemy sobie z tym radzić. Także ja Wam tutaj staram się dawać wskazówki, które gdzieś tam będą mogły Wam trochę pomóc przy lepszym zrozumieniu tego. Sytuacja globalna, jeszcze tak chciałam po zewnętrzności polecieć. Sytuacja globalna do końca roku raczej będzie taka w miarę stabilna. 24 rok, styczeń, luty, może być potencjał na gwałtowniejsze elementy. Pamiętajcie o tym, że jeżeli w jednym miejscu nie chcemy mieć dużego napięcia, tam gdzie tego napięcia teraz nie chcemy mieć, no to to napięcie się rozkłada po przestrzeni punktowo. Czyli ta sama siła musi być rozłożona punktowo, taka rozmasowana po całej przestrzeni ziemskiej, więc stąd mogą być wybuchające wulkany, trzęsienia ziemi i wszelkiego rodzaju inne kataklizmy naturalne, które w tej chwili zaczynają się odpalać. 24 zapowiada się dosyć ciekawie. Dobra, słuchajcie, tyle na dzisiaj. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam to pomogło. Trzymajcie się jutro, bo jutro w ogóle jest potencjał na takie rzeczywiste odczuwanie, że coś nowego się zaczęło. Także słuchajcie, tyle na dzisiaj. Jeszcze nagram w okolicy świąt świąteczną aktualizację. Trzymajcie się, pa!